Siema, co tu taka stypa?
Stary, dzisiaj jest totalny zjazd.
No dobra, wiązać gacie, dmuchać pelikana, a ja pójdę po szampana.
Kondzio, w twoich żyłach płyną wiecznie procenty. To prawda.
Jak w U S A chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w U S A chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Życie mam takie jak chciałem, wszystko mam wymarzone. Ja jestem W F-istą, basen w każdej polskiej szkole. Co ci leży na sercu i co ci siedzi w głowie? Powiedz mi tylko jedno słowo, zawsze ci pomogę. Teraz każdy bierze wszystko na poważnie, nie wie, co jest fikcją, a co jest realne. Proszę, nie komplikujmy tego, co było banalne. Póki mamy lato i słońce nie gaśnie, to się dalej bawię, dopóki nie zasnę. I jestem pewien, że to będą najlepsze wakacje. Jak w U S A chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w U S A chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Mój ziom chodzi chyba na jogę, umie zrobić szpagat. Jak wystawiłeś mnie po czasie, nie ma o czym gadać. Nie masz po co wracać, dzisiaj mam lepszy vibe. Dzisiaj mam lepszych ludzi, wokół siebie lepszy stan. Niech gadają o nas, niech gadają o mnie to co chcą. Że niby na pokaz, gdy ja to robię tylko by coś wam dać. Gdy dopadnie czasem gorszy dzień, by zmartwień było mniej. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się zielone, staje się zielone. Wszystko, czego tylko dotknę, staje się zielone, staje się zielone. Ej! Jak w U S A, chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A, basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki. Jak w U S A, chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. Niech nikt z tego nie budzi mnie. Jak w U S A, basen i czerwone kubki. Po co ci morze łez, zostaw tyle smutki.
Brawa dla Szymona.
Elo, zostawcie łapkę w górę
Zostawcie dwa tysiące łapek w górę.
i nagrywam kolejny raz.
Dobra, pa!